Witamy Państwa z Legionowa. Rozmawiamy z panem <clears throat> Stanisławem Michalkiewiczem, autorem jednego z tekstów, który się ukazał w najnowszym, pierwszym numerze Magna Polonia. Panie Stanisławie, jest to pismo, które ma służyć budowaniu świadomości i budowaniu ideologii Wielkiej Polski. Czy pan jak gdyby będzie współpracował dalej z tym pismem?
Panie redaktorze, z wielką przyjemnością i pewnym wzruszeniem witam pojawienie się pierwszego numeru pisma ambitnego. Jeżeli ma takie intencje, jak pan tu je przedstawił, no to bardzo ambitne i myślę, że niełatwo będzie tym intencjom sprostać. Jak na razie szata graficzna pisma mi się bardzo podoba, dobrze się zapowiada. Cieszę się, że znalazły się fundusze na wydanie pierwszego numeru, bo to zawsze najtrudniej jest zacząć i zdobyć taką rozpędową prędkość. No i cieszę się, że również mój artykuł w tym pierwszym numerze jest. W ten sposób przechodzę do historii, to jest, wie pan, nie takie błahe z mojego punktu widzenia i w moim wieku. No i mam nadzieję, że inicjatywa będzie kontynuowana, że pismo będzie się sprzedawało, bo no, najważniejsze w przypadku pisma jest pozyskanie czytelników. Sam byłem naczelnym redaktorem i wiem, jak to jest, zwłaszcza że z tego, co mi wiadomo, nie jesteście państwo rozpieszczani przez sieć dystrybutorów. No, nie trudno się domyślić tych przyczyn, ale nigdzie nie jest napisane, że ma być łatwo i przyjemnie. Im większe trudności, to może nawet i mają one walor hartujący, bo miłe są tylko złego początki.
Póki co faktycznie nasze pismo jest głównie dostępne na stronie www.magnapolonia.org. Natomiast będziemy starali się podpisać umowy z różnymi dystrybutorami, z różnymi sieciami księgarni i mam nadzieję, że kolejne numery będą już szerzej w sprzedaży. Póki co jest to kwartalnik, czyli następny numer ukaże się na początku grudnia. Natomiast mam nadzieję, że w miarę szybko przejdziemy na dwumiesięcznik, a może i na większą częstotliwość.
No, życzyłbym, żeby to się dokonało szybko, dlatego że kwartalnik ma to do siebie, że nie zapisuje się trwale w pamięci czytelników, zwłaszcza na początku, a im większa częstotliwość, tym większe szanse zapisania się w pamięci, wyrobienia takiego nawyku sięgania po tytuł, zwłaszcza jeśli jest dostępny w takich popularnych sieciach dystrybucyjnych. No i tego Państwu życzę.
Dziękuję bardzo.